Nowenna na cześć świętej Teresy, rozważanie dziewiąte, o drogiej wobec Boga śmierci świętej Teresy. Święta ta matka, opuszczając miasto Burgos, chciała udać się do kochanego swego klasztoru w Awili, by spocząć nieco w ulubionym tym ustroniu, kolebce odrodzenia zakonu. Lecz boski jej oblubieniec powołał ją do innego zacisza i do innego spoczynku. Chciał on ją wprowadzić do błogosławionej ojczyzny. Zrządzeniem opatrzności odebrała w drodze rozkaz przełożonego swego ojca prowincjała, by jechała do klasztoru Alby. Tamto oczekiwał nań Pan Bóg, żeby ją uwolnić z więzienia życia tego i na wieczne zaprowadzić gody. Pójdź więc, o święta moja, pójdź. Boski twój oblubieniec mile przyjął prace twoje, zlitował się wreszcie nad wzdychaniem twoim. Pójdź z tej burzliwej krainy do portu zbawienia. Pójdź rozpocząć nowe życie miłości, do którego masz wejść przez śmierć z miłości, jaką ci gotuje Pan Bóg w błogosławionym tym miejscu. Święta usłuchała i przybyła do klasztoru Alby w dzień świętego Mateusza, o 6 wieczorem w 1582 roku. Pobożne jej córki przyjęły ją z wielkimi oznakami miłości i uszanowania, jak gdyby przeczuwając, że ją wkrótce stracić miały. Otrzymały jej błogosławieństwo i ucałowały jej rękę, podczas gdy ta przemawiała do nich słowy serdecznego przywiązania. Zmęczona była podróżą i chora na febrę, której w drodze dostała. Dlatego też, ulegając prośbom córek, zaraz poszła położyć się, mówiąc: oby mi Pan Bóg dopomógł. Drogie córki, jakże czuję się zmęczona. Już przeszło lat 20, nie położyłam się tak wcześnie. Niech Bóg błogosławion będzie za to, że pośród was zachorowałam. Przez cały następny dzień źle się miała, nie przestając wszakże nigdy wstawać z łóżka, kiedy chodziło o przyjęcie Jezusa drogiego w Najświętszym Sakramencie. Jezusa, który był życiem jej jedynym. W dzień jednakże świętego Michała, zniewolona chorobą, która stawała się śmiertelną, kazała przenieść się do infirmierii i położyła się do łóżka, żeby już zeń nie powstać. Przepędziła w nim dzień i noc całą w zachwyceniu na modlitwie i w tym zachwyceniu poznała, że bliskim już był dla niej czas spoczynku. Owszem, już się dowiedziała przez objawienie nawet o godzinie i o chwili śmierci. Dlatego też powiedziała drogiej swej towarzyszce podróży, czcigodnej siostrze Annie od świętego Bartłomieja, że nadszedł już czas zejścia z tego świata.
Kiedy na 3 dni przed śmiercią spowiednik jej ojciec Antoni od Jezusa, przyszedłszy wyspowiadać ją, powiedział jej, by prosiła Boga o przedłużenie życia dla dobra swego zakonu, święta odpowiedziała mu, że już o tym myśleć nie trzeba, że śmierć jej pewna i że obecność jej na tym świecie już niepotrzebna. Lekarze kazali wstawiać jej bańki. Chętnie poddała się temu, nie w nadziei wyzdrowienia, ale przez pragnienie cierpień i w tym celu, żeby w boleściach życie zakończyć, tak jak sobie tego zawsze gorąco życzyła, z miłości dla najdroższego oblubieńca, który chciał skonać wśród tylu cierpień. W Wigilię świętego Franciszka poprosiła o święty wiatyk. Gdy jej go przynioszono, a zakonnice zebrane w jej pokoju zalewały się łzami. Teresa złożyła ręce i rzekła do nich: drogie córki i mistrzynie moje, przebaczcie mi zły przykład, jaki wam dawałam, i nie naśladujcie mnie, która z całego świata jestem największą grzesznicą. A gorzej od drugich regułę mą zachowywałam. Dla miłości Boga, córki moje, proszę was, zachowujcie doskonale tę regułę i słuchajcie przełożonych waszych. Ta święta matka, która tak kochała posłuszeństwo, w chwili śmierci tę tylko cnotę zalecała, wiedząc, że od doskonałego posłuszeństwa zależy doskonałość każdej, a tym bardziej zakonnej osoby. Skoro tylko przybył Pan Jezus w Przenajświętszym Sakramencie, Teresa, jakkolwiek do tego stopnia osłabiona była, że zaledwie ruszyć się mogła, jednak na widok boskiego swego oblubieńca pod sakramentalną zasłoną miała na tyle siły, aby podnieść się sama. Zapał, którym ją miłość natchnęła, tak był wielki, iż się zdawało, jak podają biografowie, jakoby z łóżka biec chciała naprzeciw oblubieńca swej duszy, by co prędzej go przyjąć. Oblicze jej jaśniało i gorzało jak słońce, tak, że już nań patrzeć nie można było, a kiedy miłośnie złożyła ręce i zapłonęła najwyższym ogniem, stała się podobną do mistycznego feniksa, co własnym dogorywał ogniem. W miarę, jak zbliżał się jej koniec, ona też z większą odzywała się miłością do boskiego swego oblubieńca, tak, że rozrzewniła wszystkich obecnych. O mój Panie i oblubieńcze mój, mówiła między innymi, oto wreszcie nadchodzi upragniona chwila, za którą tak wzdychałam. Czas, żebyśmy się już zobaczyli, o mój Boże. Czas, bym już opuściła to życie i żeby dusza moja używała przy Tobie tego, czego tak gorąco pragnęła.
Niezmierną była dla niej pociechą w ostatnich swych chwilach myśleć, że umiera na łonie Kościoła prawdziwego, składała za to dzięki Bogu, nie przestając powtarzać z weselem: na koniec, Panie, jestem dzieckiem Kościoła. Często też powtarzała te słowa Dawida: Panie, sercem skruszonym i uniżonym nie wzgardzisz. Dnia następnego po przyjęciu ostatniego olejem świętym namaszczenia ścisnęła mocno krucyfiks i 14 godzin przebyła w zachwyceniu, z obliczem rozognionym, bez ruchu, zaczynając już doznawać przedsmaku wielkiej chwały, jaką Bóg zgotował jej w niebie. A dokąd boski oblubieniec wzywał ją z miłością: Spiesz się, przyjaciółko moja, a przyjdź. Wtedy czcigodna siostra Anna, towarzyszka jej, ujrzała przed skonaniem świętej Jezusa stojącego z mnóstwem aniołów przy jej łożu i czekającego na tę pożądaną chwilę, by ją zaprowadzić do nieba. Widziała także i swoją najsłodszą matkę, Marię, wraz z Józefem Świętym, który przybył z nieba, by jej towarzyszyć. Później ujrzano ogromny orszak osób w bieli i światłości, wschodzących w wielką radością do celki, w której święta konała. Domyślano się, że to były pewnie owe 10 000 męczenników, którzy obiecali jej byli jeszcze za życia, że jej do raju towarzyszyć będą. Zbliżyła się do łoża w chwili, gdy strawiwszy piękne swe życie w słodkim ogniu miłości, siłą tej miłości skonała. Błogosławiona jej dusza, wychodząc z tego więzienia, wzleciała jak gołębica miłująca, by połączyć się z ukochanym. I rzeczywiście widziano ją unoszącą się ku niebu w postaci białej gołębicy. W tejże chwili ukazała się cała w chwale siostrze Katarzynie od Jezusa. Powiedziała jej, że z gorącej miłości zgasło piękne jej życie i że idzie cieszyć się Bogiem na wieki. Dziewicze jej ciało wydawało potem woń tak miłą, a tak mocną, że klasztor cały był nią napełniony. Owoc. Taka to jest piękna nagroda, jaką przy śmierci za pracę swoją otrzymują święci. Podczas kiedy grzesznicy umierając zaczynają już na ziemi doznawać pierwszych skutków potępienia, goryczy, hańby, wyrzutów sumienia i rozpaczy, to sprawiedliwym otwierają się przybytki nieba, do którego dążyli i zlewają na nich już tutaj, oprócz ufności, w jaką opływają całe rzeki pokoju, światła i wesela. Niestety, i czymże się to dzieje, że tak mnóstwo zaślepionych ludzi widzimy, którzy wszystkie swe myśli ku rzeczom tego świata zwracają, choć wiedzą dobrze, że go wkrótce opuścić muszą.
Chodźcie, chodźcie, wy szaleńcy, chodźcie i zobaczcie w ubogiej celce świętej Teresy, jaką się to radością umiera i rozstaje z tym światem, gdy się go wyrzekło na całe życie, by oddać się Bogu. Duszo pobożna, a tobie co powiedzieć? Ty miej zawsze przed oczyma koniec tej sceny, która i dla ciebie w chwili śmierci nastąpi. Teraz czyń to wszystko, co byś chciała uczynić przy śmierci, lecz czego już wtedy uczynić nie zdołasz. A możesz być pewną, że się uświęcisz i równie szczęśliwą śmierć twoja wówczas będzie. Modlitwa. Otóż więc, święta Tereso, wysłuchane twoje łzy i westchnienia, życzenia twoje spełnione, miłość zaspokojona. Minęłaś wygnanie i stanęłaś na miejscu spoczynku. W drogiej tej ojczyźnie już nie prosisz teraz, aby się skończyło twe życie, bo posiadasz życie prawdziwe, które zupełnie i na wieki nasyci serce twoje i nic ci nie zostawi, czego byś sobie życzyć nawet mogła. Używasz teraz szczęścia, któreś ukochała, posiadasz twego Boga, którego szukałaś i już opływasz w tej ku niemu miłości, której całe życie pragnęłaś. Cieszę się tym wraz z tobą i składam dzięki Panu, który cię ukoronował jak wiekuistą swą oblubienicę, taką chwałą i szczęściem pośród niebieskiego dworu. Ale w wielkości swego szczęścia i chwały nie zapominaj o nędznych nas. Miej litość nad nami, którzy podróżni jeszcze na tym ziemskim padole, jęcząc przebywamy tę dolinę płaczu, narażeni na tyle niebezpieczeństw utracenia Boga. Przez litość wspomóż nas, wstawiając się za nami do Pana Jezusa, boskiego Twego oblubieńca, by nam przebaczył te niezliczone błędy, które dotąd popełnialiśmy. Proś Go, by nas uwolnił od wszelkiego przywiązania do rzeczy tego świata, jakie by nam przeszkodzić mogły, by pójść kiedyś kochać Go wraz z Tobą w niebie. A Ty, najmilszy Odkupicielu i najczulszy dusz wszystkich Ojcze, przydaj jeszcze do chwały zasług Twoich i zbawienia duszy mojej, pozwalając mi w łasce Twojej życie to opuścić. Ach, jedyne dobro moje, prawda, żem był najniewdzięczniejszy z ludzi, ze względu na udzielone mi tak hojne dobrodziejstwa Twoje. Ale dziś już szczerze pragnę kochać Cię z całego serca i poświęcić się zupełnie czystej miłości Twojej. Przyjm, Panie, Przyjm mnie, Panie, oddaję Ci się i poświęcam bezwarunkowo. Odrzucam i gardzę jak błotem tym wszystkim, co świat ceni i co mu ofiaruje, bez posiadać Ciebie jedynego, mój Jezu, i najsłodszą miłość Twoją. Jednym słowem, o Boże mój i moje wszystko. Ciebie tylko pragnę i w czasie, i w wieczności. Ty jesteś i będziesz zawsze jedynym skarbem moim, jedynym, do którego wzdycham i dla którego żyć pragnę. O Zbawco ukochany, spraw, aby to pragnienie, które mi sam dajesz, doskonaliło się we mnie łaską Twoją. Wyniszczyłeś się całkiem z miłości ku mnie. Spraw, bym wyniszczał się całkiem z miłości ku Tobie, bym poszedł kiedyś posiadać Cię w niebie, gdzie nie będę już mógł utracić Ciebie. Kochać Cię będę z całych sił i przez wieczność całą. Ty zaś, słodka nadziejo moja, Najświętsza Matko Boża i zawsze Dziewico Mario, wyjednaj mi to wszystko od boskiego swego Syna. Dla miłości Jezusa przyjm mnie, proszę, do liczby sług swoich jako ostatniego z niewolników. Jesteś ucieczką i zbawieniem moim. Nie dozwól, bym zginąć miał ten, który w Tobie położył całą ufność swoją. Za Twoją przyczyną spodziewam się pójść wychwalać w niebie miłosierdzie Boże. W tej ufności nie przestanę wzdychać i powtarzać owych słów psalmisty, które tak lubiła błogosławiona córka Twoja, święta Teresa, podczas gdy żyła jeszcze na tej ziemi. O miłosierdziu Pańskim wiecznie śpiewać będę. Amen. Niech się stanie.